Przyznam się, że wczoraj wypiłem jedną herbatę za dużo. Ale co tutaj się wyprawia, wam powiem tak szczerze. Kurde, taki temacik jest. I chłodno. I powiem szczerze, chłodno, nie będę ukrywał. I strasznie tutaj mglisto i tak jakby trochę mokrawo. Jak widzicie, nawet ludków moich nie widać. Gdzieś tam są, ale idziemy do tego podobno chyba lasu takiego mglistego. O, zobaczcie, już się robi ładnie po pierwsze i swoich już widzę, bo tak to w tej mgle ich nie widziałem.
Za mała mgła. Ale to było tutaj baranów nie.
Baranów tak. <laughs> Dobrze, że nie osły, ale barany są. Nie no, zobaczcie, no śliczne te drzewka, no nie gadajcie, że niepotrzebnie
No bo to właśnie chodzi, on
Bo tu się rozchodzi.
tutaj szliśmy.
jak mgła to.
Dobrze, że im powiedziałem, że to obrośnięte mchem, bo by nawet nie wiedzieli. A. Zobaczcie, jakie te drzewa stare jak nie wiem, tak obrosło mchem, że aż kurde ciotce Ance się podoba.
No ale kozak jest.
A jej mało co się podoba.
No ja to co stary, to...
<laughs>
No stary, ja się czuję jak u siebie.
Ciotka muzealna, jaja sobie robi jak zawsze. Andrzej poszedł siodlać.
No to próbuj.
Mówi, że będzie bronić młodego. A ja też stary nie jestem. Ale zobaczcie. O kurde, faktycznie. <laughs> Tak, nie chcę, żeby mi w dupkę z tego roga wjechała.
Ci powiem, z natury nie wygrać.
Nie, no widzę, że większa, nie lata w mojej wadze, nie? O, tamten jak se zaczął ten brykać. <laughs> Koziołki, skubaniec.
Zobaczę konkurencję.
Powiem szczerze, że mi się tutaj podoba, mimo że powtórzę, że jestem już raczej wczoraj po dwóch herbatach. No to zobaczcie, jak tu jest, kurde, urokliwie, fajnie. Takie miejsce na wypoczynek. Chłodno może, nie powiem, że tam jakoś gorąco jest, ale jest przecudownie. To jest ten tak zwany mglisty... O, cześć Andrzej! To mglisty las i faktycznie mgły są super. Tabliczka tutaj jest jak iść. Tutaj pokazuje, że 10 km trasa. PR13. Atakujemy. Salewak to salewy to aż nagram, bo to kurwa dobre buty. Z 500 zł kosztowały. Powiem wam, mchy piękne, ale na tych Maderze to same Polaki. O, to na przykład Polak, nie? Mówię, jadę, zobaczę prawdziwych Maderczyków. A tu Maderianki po polsku się nauczyły. Piękna sprawa.
Takie ujęcia lubicie, co? Ja też. <laughs> O Jezus. Schrzanili coś z moją flagą. Aj, chyba nawet Polak jakieś chciałem naprawiać. Miałem wam w sumie nie nagrywać, bo mówię co, las to las. Ale tutaj tak zobaczcie. W miarę urokliwie, ale się wpierdzieliłem, bo tu mokro. Wpierdzieliłem się jak w kupę. Ale te drzewo naprawdę magia. Tylko niestety troszkę jest mgły, więc pewnie słabiej je widać, ale miejsce, powiem wam, kozak. Jak to mój chrześniak mówi, 10 na 10.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Nie uwierzycie, ale moi się zachwycają tym drzewem. Stoją tu już z 5 minut. Andrzej tu już herbatę wyjął, <laughs> kurwa, z nudów. O, a ja wiem co, chłopaki to tu dziurę zobaczyli i o to chodziło. <laughs> O, a tak wygląda z drugiej strony dziurka, bo on ma tu wiele dziur. Drzewo z wieloma dziurkami. Fernando! Siemasz! Siemasz, byczku. Co tam pojadasz? Łepek już żeś tu wsadził, już żeś naurwisował, tak? Urwisie jeden. Loczku ty. Loczku ty, wariaciku. O, musiał. Przy bisurmaniu. Dobra, idziemy do drugiej krówki. O Jezus, tu tyle krówek. A to Andrzej, a ja mówię krówka. Cześć Andrzej. Z cielaczkiem sobie robił zdjęcie. O, patrzcie, jedyny nie niszczy tutaj zieleni, tylko idzie trasą tak jak trzeba. A tamto to wszystko jak to bydło łazi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
Wow. Nerwowa jakaś. Chyba nie będę jej denerwował. Dobra, widziałem to z góry, widziałem to z dołu. Loczek, ale ja też ich boję, wiecie? One takie niby się ludzi nie boją, ale tak tymi różkami jakby straszą. Ta z cielaczkiem to tym bardziej wolę jej nie wkurzać. Ach. Aha, malutka krowinka. Piękna sprawa to jest.
Zobaczcie, to taki meszek jest, można go pomechrać. <laughs> A wujek Tadek jak się ucieszył.
Ile radości!
Powiem tak, okulary się nie przydały, ale ten park już mam zaliczony. Bardzo fajny, polecam. Ci szukają pomnika ludzika, a ja ku drzewie zawisłem, ale już wychodzę z tego drzewa. O! A, taki kornik! Dzisiaj się zabawiłem w kornika. O kurcze, mamy drzewo ludzika, zobaczcie! Drzewo ludzik! Wszyscy widzą ludzika. Mam i ja. Tara. Panie Andrzeju, o co tutaj chodzi? To jest jakaś zorganizowana akcja?
Akcja ludzi. Niezorganizowana, ale daj piątaka.
<laughs> Czy jest tu jakiś cwaniak? Cwaniak Irek! <laughs> Człowieku, nasz nadworny.
Rękę, o tak, za mocno troszkę. O tak. Poczekaj.
Pokazać im tylko jakiś pomysł, to wszyscy będą chcieli. Ludek z tej moim zdaniem wygląda gorzej, ale jak już tutaj przyszedłem, to zobaczcie, jakie tutaj są super toalety takie, kurde, w drzewach, nie? Wchodzisz, załatwiasz sprawę, patrzysz, czy tam cię ktoś nie podgląda i cyk. Takie kurde kibelki mają naprawdę urokliwe. Powiem wam, że przed chwilą była mgła, już mgły nie widać. Jest takie tutaj fajna bujaweczka. Tarasiki. Można sobie chodzić, strykać zdjątka. Nasi już tam poleźli na ten większy tarasik. O, i tak to wygląda. Taras widokowy. Widzę, Jerzynka się sobie tak sama tak ten, to pobujam się z nią. I ciach.
Wiesz co, no ja nic mądrzejszego też nie byłem w stanie napisać w sumie.
Ty, weź mnie tak rozbujaj, żebym tak się dookoła. <laughs> Nie, żartuję. Nie. Ale sobie brykłem, co? Ładnie. Tak, ten znak informuje o tych bujawkach, które przed chwilą widzieliście.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Tu jest fajnie, bo zobaczcie, za mną ocean, ale tam też jest ocean, nie? Więc ja chyba pójdę tam, nie tak jak wszyscy, tylko przejdę sobie tędy. I cyk. Tara, ja to lubię takie akcje. Hu, hu.
Oho, powoli widać światło w tunelu. A już tyle przelazam tego wariacika. Ja atakuję. Idę, Artur zdobywca. Madera jest moja. Ciekawi jesteście, co ja widzę? No to bach. Proszę. Ocean. Uhu. Tu powiem wam, kurde, ten ocean fajnie szumi. A tutaj taka trochę ala Tajlandia, dlatego każdy sobie robi ładną foteczkę. Tam jest bardzo ładne, jakby się taka parka całowała, widzicie? Tam jest fajny taki klimacik. I tutaj zaraz będzie w lewo, znowu tam fotograf sobie się ustawia elegancko. Ja tu już ucieknę z kadru. A przy okazji pokażę wam właśnie to drugie wejście już jest tu, do jaskini. Dobra, wracam już z Andrzejem, ale kurde, zobaczcie w tą stronę. Nie zobacz. A kurde, jakby latarką poświecił. Wujek Stasiek już schodzi, a ja dopiero wchodzę tutaj do takiej właśnie dżungli. O, nasze duperki już wypięte. Nie wiem, pozycja, jak to się mówi, zbierania ryżu, ale zwróciłem uwagę, to o, ładny widok na maczugę, ładny na maczugę. Ale ciotka Baśka tu jest. A, z wujkiem Jankiem. Co tam, ciotka Baśka?
A z dronem gdzie? Maczugę byś obleciał?
Moja grupa robi sobie tutaj zdjęcia, a ja sobie robię kanapeczki. Cebula wyjazdu to ja. <laughs> Mam boczek. Teraz boczek musi być. Salami ekstra. I dzisiaj mam obiad na mieście. Żeby nie było, że żartowałem.
Dla was będzie relacjonował Artur Michalak, a skąd? Czyli wszystko jasne. Szału nie ma, ale widzę, że ludzie się kąpią. Żadnych fajnych sztuk. Także, no co, tutaj nie ma nic fajnego. Atakujemy dalej. Mi się podoba natura, właśnie takie tam porosło czymś takim zielonym bardzo ładnie. I wchodzimy na górkę i idziemy na kolejne takie baseny, które są podobno naturalne, bezpłatne, to były płatne i nic ciekawego, więc zobaczymy, czy tam będą jakieś sztuki. To nie wygląda to magicznie. Dla mnie petarda. Te zielone porosty wyglądają naprawdę gites majonez, co? I ten przestrzał. Bach. Miejsce ogólnie spoko, jak widzicie. Idziesz sobie takim deptaczkiem. Koło ciebie takie piękne widoki. Także jest petardzioszka. W sumie jak miałem jeść na mieście, to tutaj była fajniejsza miejscówka niż tam, gdzie ja przycupłem, ale skąd mogłem wiedzieć, jak ja tu pierwszy raz. I te fale zaraz będzie łup. I nie było. Z każdej strony inaczej, z każdej wyjątkowo, ale powiem szczerze, że zaczęło wiać. Ale chodźcie dalej ze mną, pokażę wam, co tam się wyprawia na tych takich, wiecie, publicznych. Może będą jakieś fajne sztuki. Ale już widzę, że geriatria, bo tam ledwo wchodzi jakiś. Oj, nie będzie dobrze. No ale idziemy i tak. Tak jak mówiłem, geriatria już nawet macha. Ale nie, jest chyba też jakaś Włoszeczka. No zerknę. Jak to wygląda. No ciekawego, idzie się takim mostkiem. I zobaczcie, tam jakiś ala zameczek, tam też pewnie mnie nóżki poniosą. I takie zwiedzanie, atrakcja turystyczna. Baseny naturalne.
Gautume jaučiu, jei varytume.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
Tu chyba wszyscy czekają, aż walnie tak właśnie, żeby zrobić jedno fajne zdjęcie. Wyczekują. A tu tak naprawdę to jest jakby akwarium morskie. Widzę tutaj rybeczki latają. Nie ma tragedii.
Tutaj też byliśmy, a z boku kto? Cioteczka. Czeka na resztę ancymonów. Bez kitu, to tak ładnie tutaj nawet pan droniarzem sobie tam lata, już nawet zlatuje. To jest naprawdę petardzioszka. Jak się nie mylę, gerberek. Teraz wam coś pokażę, mam nadzieję, że wyjdzie taki fajny trik, bym tutaj chciał zrobić, bo jest takie ładne miejsce.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
No a jak? Jak już zmieniliśmy, bo tu cieplej. No i zobaczymy, ile gwiazdek Michelin damy. Na razie przygotowanie perfekto. Ja pierniczę, pijoki już wzięły jakieś alkohole.
A, this is A, okej.
Yes.
Takie małe ci starczy. To już nawet ci powiem, że za dużo jak na ciebie. Pijaku ty.
Glasses for wine.
Wołowina wjechała dla dziewczyn.
Jeden kawałek tydzień czasu się
Ta wołowina to taka już widzę, to nic specjalnego.
Nie środek trzeba.
Dziewczyny, wołowinka do was wjechała. Kurde, do tego więcej idzie, kurde, soli. Do wołowinki.
Jakie bierzemy medium?
Jasne?
Jasne?
Nie, czerwone. Czerwone? Jasne.
Czerwone.
Jasne.
Jasne, że czerwone.
Sorry, przejadę, bo nie dojedzie.
No to jasne.
To tak nie może być.
Nie może tak być. Najpierw czerwone pijemy, później jasne.
To teraz wiesz co, teraz ty
Nie, zaczyna się od białego.
Dziękuję. Dziękuję. Kurwa, piękna sprawa. O, wszyscy robią zdjęcia naszemu żarciu. Najlepsze żarcie w mieście to nasze. O, dobra, wujek wjeżdża dla nas. Zobacz, jakie frytki nam wjechały. Bo my podwójne, no bo my podwójne.
To ja tyle nie zjem.
No podwójne.
A już jednej miski.
Ja nie zjem.
No, no dla nas.
Często się Ja tego dam tylko do smaku.
Tak. Tak, miksa. Wjechał miksik. Frytki wjechały. Kiełbaska jest. Kurwa, nie wierzę, kiełbasa wjechała. To jak się człowiek tak troszkę wychyli, to tak ładnie. Z drona to by było pewnie pięknie. I coś czuję, że tutaj się tam puści, bo widzę już dobrą miejscóweczkę. Także się coś przydronuje. Będzie dobrze. Dzisiejszy dzień uważam, że zaliczyliśmy bardzo fajnie. Teraz jesteśmy właśnie po obiadku, który na pewno zobaczycie. No a teraz co? Trzeba uważać, żeby nie wywinąć orzełka i atakujemy tam. Zobaczcie te kolorki. Czy nie było tutaj warto? Przepięknie.